Widzieli Państwo ten wpis Rafała Trzaskowskiego, który opublikował w pierwszy dzień świąt na portalu X? Zapewne tak, bo był bardzo szeroko kolportowany w mediach społecznościowych, ale także mediach tradycyjnych, prawicowych, w telewizji Republika czy we W Polsce dwadzieścia cztery. Rafał Trzaskowski, który chciał wykpić, wyszydzić Karola Nawrockiego, stał się memem i dał pożywkę internautom. I o tym wszystkim w dzisiejszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Zapraszam, bo naprawdę warto. Najpierw jednak tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, za to, że je lajkujecie, za to, że tworzycie niezwykle interesujące, inspirujące dyskusje. Za to wszystko Państwu bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Zwłaszcza że licznik subskrybentów stale rośnie. Jest nas już prawie trzydzieści pięć tysięcy, co z jednej strony traktuję jako zobowiązanie do jeszcze bardziej wytężonej pracy, ale z drugiej strony jako dowód, że przynajmniej części z Państwa taka forma mojej pracy odpowiada i to, co robię Państwu, odpowiada, więc za to wszystko Państwu bardzo serdecznie dziękuję. A teraz tradycyjnie czas, by powiedzieć kilka słów w komentarzu na temat tego, co zrobił Rafał Trzaskowski. Rafał Trzaskowski, który postanowił wykpić, zakpić z Karola Nawrockiego w pierwszy dzień świąt. Rafał Trzaskowski najwidoczniej spęd-, najwidoczniej spędzał je w górach. No i opublikował takie zdjęcie. Z jednej strony najpierw opublikował wpis, z, gdzie, z którego wynika, że godzinę biegł pod górę, co już stało się pożywką dla internautów, co już było powodem do kpin i szyderstwa, bo internauci bardzo szybko zauważyli, że tak się po prostu nie da, że to wszystko jest ściemą, że to wszystko jest kłamstwem ze strony Rafała Trzaskowskiego. No ale to, co Rafał Trzaskowski zrobił później, to naprawdę, proszę Państwa, był gwóźdź do jego politycznej trumny. A więc Rafał Trzaskowski postanowił chyba tak ironicznie zakpić z Karola Nawrockiego i jego aktywności, jego aktywności zwłaszcza fizycznej, bo rzeczywiście Karol Nawrocki, czyli kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, promuje sport. Promuje sport w różnych odsłonach, wspólne bieganie, treningi, różne filmy w mediach społecznościowych i chyba to jakoś zabolało Rafała Trzaskowskiego, chyba jakoś zagrało na jakichś cienkich strunach wewnątrz jego duszy, bo Rafał Trzaskowski postanowił się do tego odnieść. No i wrzucił ten wpis, który Państwo widzieli na początku. Rafał Trzaskowski w górach, który robi pompki. No i tam oczywiście okraszone to wszystko wpisem, że nie ma to jak pompki i oczywiście poleca to doktor Trzaskowski? No, śmiechu, proszę Państwa, co niemiara, bo nie ma nic złego w kpinie, nie ma nic złego w ironii, nie ma nic złego w szyderstwie, jeżeli wszystko jest zrozumiałe, jeżeli wszystko jest jasne, jeżeli odbiorcy to rozumieją. A tu chyba, proszę Państwa, poszło coś nie tak, bo nagle okazało się, że Rafał Trzaskowski stał się pośmiewiskiem, pośmiewiskiem internautów, pośmiewiskiem mediów, że internet zalały, dosłownie, proszę Państwa, zalały w święta memy, tysiące memów, przeróbek tych pompek Rafała Trzaskowskiego. Zresztą, co ja Państwu będę mówił? Proszę zobaczyć, oto niektóre z nich. Trzeba przyznać, że internauci mieli używanie, internauci, którzy jak zwykle cechują się doskonałą inteligencją, kreatywnością, poczuciem humoru, nie zawiedli. No, w święta wielu z nas miało więcej czasu, zwłaszcza czasu wolnego, i wykorzystała go część z państwa na takie przeróbki. No nie wiem, czy to był cel Rafała Trzaskowskiego. Chyba niekoniecznie, bo chciał kandydat Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej zakpić się z Karola Nawrockiego, tymczasem stał się sam pośmiewiskiem internetu, a nie ma nic gorszego dla polityka niż stanie się memem, niż żarty na jego temat, niż ośmieszanie go. Wie to każdy polityk. Oczywiście im z jednej strony im więcej mówią, tym lepiej, no ale z drugiej strony liczy się kontekst, a więc jeżeli polityk staje się śmieszny, jeżeli staje się memem, no to jest to już dla niego polityczna śmierć. I tak powoli stało się z Rafałem Trzaskowskim, który rzeczywiście stał się takim żywym memem, obiektem żartów. I rzeczywiście kpin, szyderstw nie było końca, co zresztą sami Państwo widzieli. No ale Rafał Trzaskowski tym kompletnie nie zrażony, bo e, udzielił, czy miał konferencję prasową na temat wykluczenia komunikacyjnego na dworcu. No ale dziennikarze zapytali o ten wpis, no bo przykuwał on uwagę, no więc zapytali Rafała Trzaskowskiego, czy to była taka szpilka w kierunku Karola Nawrockiego, czy miało to jakoś zaboleć Karola Nawrockiego. Czy być może prezydent Warszawy kpił tutaj z krzepy Karola Nawrockiego? No a Rafał Trzaskowski odpowiedział tak.
Drodzy Państwo, no, trochę, trochę humoru się chyba każdemu przydaje i e, odrobina dystansu do rzeczywistości. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie o sondaże, nie zaczęła się jeszcze kampania wyborcza, drodzy Państwo. No, kampania wyborcza dopiero się zacznie w połowie stycznia. Te sondaże się zmieniają. One oczywiście są pewnym, pewnego rodzaju odwzorowaniem rzeczywistości, ale one się jeszcze będą, myślę, bardzo poważnie zmieniać. I ja od samego początku mówiłem, że będzie bardzo trudno, że wyniki w drugiej turze będą bardzo, bardzo bliskie, że będzie się liczył dosłownie każdy głos i podtrzymuję to. Drodzy Państwo, nie wyśmiewam krzepy. Ja uważam, że krzepę trzeba mieć, absolutnie. Uważam, że zwłaszcza w czasie świąt trochę ruchu i po świętach się dla każdego przyda. Natomiast czasami robimy rzeczy z, z przymrużeniem oka, dlatego że no nie możemy przez cały czas być tak poważni, bo byłoby nam naprawdę smutno. Także, drodzy Państwo, trochę uśmiechu nawet w polityce się przydaje.
Jak sami Państwo widzą, Rafał Trzaskowski no, nie bardzo przyznawał się do swojej wtopy. Próbował oczywiście uciekać, że on absolutnie z krzepy nie żartował, nie żartuje, no bo każdemu ruch przyda się po świętach. No to akurat prawda, każdemu z nas po świętach przyda się trochę ruchu, zwłaszcza po świętach spędzonych za stołem i mówię to też z własnego doświadczenia, żeby nie było, ale nie zmienia to faktu, że Rafał Trzaskowski chciał być śmieszny, chciał być taki ironiczny, chciał wbić taką szpilkę, taką, taką, taką szpileczkę w, w kierunku Karola Nawrockiego, no ale znów nie wyszło, znów się skompromitował. Znów prezydent stolicy, prezydent Warszawy, nasz, nasz Rafał Bonjour Trzaskowski stał się obiektem kpin. No i to chyba nie pomoże mu w kampanii wyborczej, zwłaszcza że tego kampania wyborcza za dobrze mu nie idzie. Zwłaszcza że te ostatnie sondaże no nie są zbyt łaskawe dla Rafała Trzaskowskiego. Zmniejsza się różnica, zmniejsza się jego przewaga nad Karolem Nawrockim. Karol Nawrocki prowadzi intensywną kampanię, widać go zwłaszcza w mediach społecznościowych, ale nie tylko. Mnóstwo spotkań z wyborcami, sale pełne, w dodatku wytwarza się taka pozytywna energia, pozytywny trend dla Karola Nawrockiego. Widać to w sondażach. Karol Nawrocki mocno zyskuje. Rafał Trzaskowski też był zresztą o to pytany. On mówił, że przecież doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że wybory rozstrzygną się w drugiej turze, że przecież każdy głos się będzie liczył. No ale chyba powoli Rafał Trzaskowski zaczyna czuć oddech konkurencji na plecach, no bo gdyby nie to, no to raczej by się nie bawił w takie wbijanie szpilek, raczej robiłby swoje, a tu Brak pomysłu na kampanię, brak jakichkolwiek propozycji, no bo chodźmy, weźmy chodźmy tę konferencję, o której Państwu przed chwilą wspomniałem, której fragment Państwo widzieli. No, wykluczenie komunikacyjne. I Rafał Trzaskowski, proszę sobie wyobrazić, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej będzie apelował do rządu, a jeżeli rząd się nie zajmie tą sprawą, to będzie inicjatywa ustawodawcza. Rząd. Rząd koalicji trzynastego grudnia, rząd premiera Donalda Tuska, rząd, który w, naj, który w największym stopniu tworzony jest przez Platformę Obywatelską, partię Rafała Trzaskowskiego. No i tu Rafał Trzaskowski próbuje mobilizować rząd. No to panie Rafale, niech pan zadzwoni do swoich kolegów, niech pan zadzwoni do premiera Tuska, niech pan zadzwoni do innych ministrów i mobilizuje ich po prostu wewnętrznie, a nie robi pan tu jakieś szopki. No i widać, że ta kampania Rafałowi Trzaskowskiemu po prostu nie idzie, że to wszystko się jakoś nie klei. Już jest zresztą porównywany do polskiej Kamali Harris. I złośliwi mówią, że to wszystko wygląda trochę jak w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście. Do wyborów prezydenckich pół roku, do maja jeszcze dużo czasu, naprawdę wiele się może wydarzyć. Nie ma co bagatelizować Rafała Trzaskowskiego, ale warto pokazywać to, jak to wygląda w rzeczywistości. Zwłaszcza że w mediach lewicowo-liberalnych państwo tego nie zobaczą. One próbują tworzyć kordon, kordon medialny wokół Rafała Trzaskowskiego i udawać, że wszystko jest jak najlepszym porządku. Może to i lepiej. Bronisław Komorowski też był usypiany sondażami. Bronisław Komorowski też myślał, że wygra w pierwszej turze, a potem wyszło co wyszło. Stąd nerwowość w Platformie Obywatelskiej. No ale jeżeli w internecie zaczyna prze- przewagę zdobywać prawa strona, jeżeli Rafał Trzaskowski staje się memem, jeżeli Rafał Trzaskowski jest już tak ośmieszany, no to nie najlepiej to wróży, proszę Państwa, Rafałowi Trzaskowskiemu. I sądzę, że Rafał Trzaskowski będzie musiał z tego wyciągnąć wnioski. A ja jestem ciekawy Państwa opinii. Co Państwo sądzą na temat wpisu Rafała Trzaskowskiego i tej jego próby wbicia szpilki w Karola Nawrockiego? Czekam na Państwa komentarze. Proszę się nie krępować, proszę śmiało pisać. No i do zobaczenia kolejnym razem. Karol Gac, kłaniam się Państwu nisko.